Pierwszą nagrodę w części literackiej zdobyła Ola Onichimowska i Olę serdecznie proszę o przedstawienie fragmentów swojej nagrodzonej pracy. Olu, zapraszam.
Ja przepraszam bardzo, trochę odejdę od scenariusza, ale chciałem serdecznie przywitać pana marszałka województwa zachodniopomorskiego, pana Olgierda Geblewicza. Panie marszałku.
Dzień dobry. Ja...
Serdecznie zapraszam.
Szanowni Państwo, ja tylko chciałbym tak naprawdę się przywitać i przepraszam za to, za to wtargnięcie nagłe, ale, ale staram się e, zobaczyć wszystko, co dzieje się na zamku, a dzieje się bardzo, bardzo dużo. Cieszę się, że, e, że są to różnego rodzaju aktywności. E, cieszę się, że również ta konferencja e, dzisiaj, ta się, e, dzisiaj tutaj się odbywa. Cóż, nie będę dalej przerywał. Życz, chciałbym życzyć tylko Państwu osobiście zdrowych, pogodnych, wesołych świąt i wszystkiego naj, naj, naj na święta. I już dalej nie przerywam. Jeszcze raz za wtargnięcie przepraszam.
A my za wtargnięcie serdecznie dziękujemy. Wejście nastąpiło w bardzo ważnym momencie. Olu, tym bardziej proszę Cię o przedstawienie nagrodzonej pracy. Posłuchajmy razem.
Słowa. Stuk, puk, trzask i zgrzyt. Gdzieś obok przejeżdża karetka, jeszcze dalej któraś z matek rozpaczliwie woła zaginione dziecko. Szum pociągów, tłuczone szkło, donośna muzyka na jednym z peronów, hałas obcasów, szelest liści. Drobne łzy, kap, kap, kap. Darcie gazety, gryzienie jabłka, stukanie krawędzią buta w drewniane schody i paniczny oddech. Łamanie kości, wołanie o pomoc. Śmiech i czarna rozpacz. Muzyka. To wszystko tworzy nasze życie. Dźwięków doświadczamy zawsze i wszędzie. Śmiem stwierdzić, że towarzyszą nam one nawet podczas pierwszych mejotycznych podziałów, kiedy jeszcze nas nie ma, a zarazem istniejemy już w całej okazałości. Słyszymy to, w czym jesteśmy. Jesteśmy w tym, co słyszymy. Nawet nie potrafimy oddychać, a mieszkamy pod sercem matki, któremu nieustannie się przysłuchujemy. Wszystkie płyny ustrojowe tańczą wokół nas jezioro łabędzie, a my, jak ostatni głupcy, ulegamy im. Co cisza robi z nami? Skłania do przemyśleń. Oswaja z bólem, podaje rękę cierpieniu, ale także rzeczywistości. Wykonuje nieumiejętne zdjęcia naszym niezadowolonym minom, żeby ukazać istotę procesu życia i z uśmiechem na twarzy powiedzieć: a nie mówiłam?
Co my robimy z ciszą? Nie doceniamy jej. Zakopujemy i zapominamy. A kiedy musimy sobie przypomnieć, dostrzegamy jedynie negatywy, które my, którymi chwilę później podcinamy żyły. Nie doceniamy ciszy. Nie doceniamy tego, że ona jest z nami zawsze i wszędzie. Nie chcemy tego wiedzieć, bo przecież nie jesteśmy wrażliwi. Oni nie są. A ci, co jednak są, uważani są za wariatów. Jestem wariatką. Dziękuję.
To chwalebne wariactwo. Olu, serdecznie dziękuję i gratuluję pierwszej nagrody. A drugą nagrodę zdobyła we wspaniałej młodzieży, wśród wspaniałej młodzieży Wiktoria Wojciechowska. Przypominam, literacka część konkursu. Wiktorio, proszę o zaprezentowanie fragmentów swojej pracy.
Myślę, że cisza ma potężną moc, większą niż jakikolwiek człowiek, jakakolwiek siła. Potrafi diametralnie zmienić nastrój człowieka, ostudzić emocje, zdystansować od problemów, smutków, truk, trwóg i frasunków, które go gnębią i przytłaczają. Cisza wycisza. Gdy wewnątrz mnie buzują emocje, gdy jestem rozżalona, zła, gdy nie panuję nad samą sobą, cichsza, cicha samotność wyrywa mnie spod panowania tych podłych uczuć. Po ataku agresji następuje zdystansowanie. Sprawia, że ogarnia mnie opanowanie, spokój, zaczynam nad sobą panować. Zagłębiam się w myśli, rozpatrując każdą z nich osobno, spokojnie i bez nerwów. Niewątpliwie przybliża ona mi samą siebie. W obliczu długiego milczenia poznaję swoje wnętrze, swój charakter. Kiedy nie potrafimy poradzić sobie z otaczającym bezgłosem, może nie do końca radzimy sobie z własnymi myślami, bo cisza obnaża nasze złe intencje, grzeszne pomysły. Po reakcji na bezgłos można wiele dowiedzieć się o drugim człowieku. Gdy nie umie w niej, w nim długo wytrzymać, gdy sobie z nim nie radzi, możemy wnioskować, że ma jakiś problem, że wstydzi się tego, co dzieje się w jego duszy. Cisza sprzyja rozważaniom, rozwojowi myśli, koncentracji. Gdy coś mnie dręczy, gdy w mojej głowie tłoczą się myśli, potrzebuję właśnie jej. Wśród hałasu słów i ludzkiej wrzawy codziennego zgiełku nie potrafię poradzić sobie z problemem. Dźwięki je tuszują, tłamszą w zarodku. Dopiero bezgłos obnaża wszystko to, czego się boję, co mnie dręczy. Pod wpływem zagłębienia się w myśli, przeanalizowania wszystkich nurtujących zagadnień, zmieniam się. To cisza skłania mnie do zmian.
Młodzieży gratuluję najpierw tych mądrościowych przemyśleń i życzę, żeby tak właśnie żyć, a dopiero na drugim miejscu gratuluję nagród, które teraz zostaną wręczone. Na ten moment serdecznie proszę tu do siebie panią dyrektor pierwszego liceum ogólnokształcącego, panią Ewę Budziach oraz prezesa Fundacji Dom Rodzinny w Łysogórkach, fundacji, która jest organizatorem zamkowego spotkania, pana Marka Dorożyńskiego.
Pan prezes mówi, żebym coś powiedziała. Ja chcę powiedzieć, że przede wszystkim bardzo Państwu dziękuję, organizatorom za to sympozjum, za ten Szczeciński Zalew Myśli. Trochę żal, że frekwencja taka może nie najwyższa, ale wszyscy wiemy, że nie w ilości, a w jakości leży ta prawdziwa wartość naszego życia. A już osobiście dziękuję mojej szkole, wspaniałym uczniom. Dziękuję pani doktor Agnieszce Kochan za czuwanie nad całym projektem Od idei się zaczyna. Dziękujemy pani Agnieszko, jak, jak już jestem przy głosie. Dziękuję również pani Agnieszce Kubackiej, nauczycielce języka polskiego w naszym liceum, za mobilizowanie młodzieży. A wam, kochani, serdecznie gratuluję. Oby więcej było takich przedsięwzięć i wtedy jest nadzieja, że duchowość nie zniknie, że filozofia dziejów będzie się rozwijać pomyślnie, a my będziemy umieli być dobrzy dla siebie. Dziękuję bardzo.
To chyba przystąpimy do <laughs> rozdania nagród. Co tam mamy? Nagrody. I dla kogo? Mhm. Tak, ale to jeszcze <clears throat> w zeszłym roku było o prawdzie i dla mnie prawda była okrutna, że bez okularów ani rusz i nie, nie chcę przekręcić nazwiska. Nie chcę przekręcić nazwiska, dobrze. Pierwsza nagroda literacka dla Aleksandry Onichimowskiej. Brawo. Pierwsza nagroda literacka dla Teresy Stawarz w konkursie intermedialnym Co cisza robi z nami, co my robimy z ciszą. Pani Teres. A.
Druga nagroda literacka dla Wiktorii Wojciechowskiej. Pani Wiktoria. Druga nagroda literacka dla Aleksandry Cybulskiej. W zastępstwie, tak? W zastępstwie, tak? Dobrze.
Już nie uczennica, ale prawie jak.
Trzecia nagroda literacka dla Katarzyny Staszek.
Chociaż niestety musiała wyjść z powodu choroby. Ale nauczycielka się podzieli, nie zatrzyma tych nagród dla siebie.
Pierwsza nagroda w kategorii fotografii dla Dominiki Gruźlewskiej. Jest pani Dominika? Jest. Druga nagroda w kategorii fotografii dla Marceli Maślak. Jest pani Marcela? Jest. Trzecia nagroda w kategorii fotografii dla Joanny Bigos. Brawo. Jest pani Joanna. Wyróżnienie w kategorii fotografii dla Kali Kujawy. Brawo. Właśnie. Wyróżnienie w kategorii plastyka dla Magdaleny Lesner. Pani Magdalena. Wyróżnienie w kategorii plastyka dla Zofii Kłeczek.
Wszystkim wyróżnionym gratulujemy. Życzymy dalszych owocnych sukcesów. Przypomnę tylko, że nagrody zostały wręczone za pracę w różnych kategoriach, jak Państwo mieliście okazję usłyszeć, w temacie co cisza robi z nami, co my robimy z ciszą. Wszystkim wyróżnionym jeszcze raz gratuluję.